Wielka porażka. <laughs> Kurwa. Kurwa. Nie podawaj im I P. Nigdy. Nigdy, niech sami zgadną. Apokalipsy. O ma głos. To brawo. Ja tu już jestem, mam złote. Tak. Matko, zabiję się, bo... Na spawna chcę, chcę się z tobą spotkać. Tu ktoś jest, to może ja? Nie, to nie ja. No wej, wejdź na tą apokalipsę. Jak jesteś na tych drzewach, no to skocz do wody. Wyszłeś? A powiedz mi, to powiedz mi swoją, tą, a powiedz mi swoją lokalizację. Jesteś gdzieś w takim lesie, czy gdzie? O, czekaj, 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 to, to jak widzisz wodę, no to wejdź do niej, bo ja tam jestem na pewno, nie mogę się wydostać. Fly? No. Dlaczego fly? A ty zaraz będziesz youtuberem chyba. Zaraz youtubera. To brzmisz jak Alan z Salonu Sensaki. Jesteś nos? Myślałem. O zero. Ja chyba nie mogę się z rzeki wydostać. W jakiejś dżungli! Idę, idę. Czekaj, czekaj, czekaj. To, to tam czekaj, bo ja widzę kogoś nick. Zaczyna się. Czekaj, zapiszę. To akurat wiem, you don't have permission to this area.
A ta apokalipsa to jakby P V P. Wiesz? No. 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 No i z innymi graczami. Brawo. Wow, słyszę, jak, słyszę jakąś świnię. W dżungli jestem. Jakieś, czekaj, czekaj, jestem, jestem, chyba, jestem na, na wysokim drzewie jestem. O, skrzynka. Nic tam nie ma. A u mnie nic. Czekaj, ja, ja tam się nie ruszę. Ja, jaja są tutaj. Co ja? Matko, słyszę zombiaka. Gdzieś ty jest? O, czekaj, to, to, to widzę cię. Chyba cię widzę. Czekaj, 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 bądź tam, bądź tam, Amisu, będę cię szukał, dopóki cię nie znajdę. Jesteś obok dżungli, tak? Redstone'a. Redstone'a chyba ci chodzi. To czekaj, to, to ja tam idę. No to ja już wiem, gdzie ty jesteś chyba. To, to, ze, ze skały macierzystej widzisz tą? Skałę macierzystej, no to idę tam. Jak, jakby co, jakby ktoś płynął, no to ja jestem. O, skrzynki są dwa. Sprawdzę. Nic. Ja, ja mam złotą, to mi wystarczy. Czekaj, bo nie widzę. To ja. Ej, to ty nie, to, to ty mnie widzisz? Nagrywasz? W dupie, morzu. Obok, obok takiej ściany. Obok, obok ściany z bedrocka. No to akurat wiem.
Ha! Ha! Co? Krystian cię zabił? Okej, idę tam, idę, idę. To apoka- apokalipsa P V P. Hmm. Czekaj, czekaj, idę, idę tam się skradam. Skradam się, skradam się. O, widzę, widzę Krystiana, widzę, widzę. Widzę, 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 widzę go. Widzę, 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 spoko, spoko. To, to ty tam byłeś? Czekaj, to ja, to ja nie stracę jego lokalizacji. Bo, bo on jest trochę, trochę daleko mnie, ale widzę. Optifine. O matko, matko, matko. O, tutaj. Tu jest wyjście. Idę już. O matko! Matko! Zombiaki! A! Zombiaki! Pomocy! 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 Help! Help! Help me, help me, help me, help me, help me. O, widzę, widzę Krystiana, zabiję go. Ała! Coś mnie bije. No co mnie bije? Co? Co? Mnie bije, coś mnie bije, coś mnie bije. Jak to zginął? To to znaczy zginął? Co to znaczy zginął? To znaczy zginął? Co mi to się... Co to znaczy zginął? What? Jak, jak zginął, to mi nawet mi, nikt mnie nie dotknął. Ma, ma, masz tutaj. A jak sobie myślisz, co? On, a on co? Masz to, masz to, masz to, masz to, mm, masz to, masz to, masz to. Mm, no i to wszystko. I jeszcze to. Czekaj, oddaj mi siekierę, bo niechcący swoją wyrzuciłem. Komu ty oddajesz? Dzięki. Mam bardzo mało i tu, bo zginąłem. Ale to. <laughs> No. Majkowi coś nie chciało. To co iść pod, to, to ja nie mam drewna, bo, bo, bo był jakiś restart serwera, no, no i skasowało się moje drewno i wszystko. Wiesz? Skasowało się wszystko. No i teraz musimy zbierać drewno. Chodź, zbieramy drewno. A co?
Zamek, wiem, ale, ale to, to, to innej gildii, to innej gildii. Bo ja, ja byłem kiedyś w tej gildii, ja byłem te, kiedyś w tej gildii. Ja byłem kiedyś w Legendzie Wojownika. Ale odeszłem. Ale jak? Oni mają tam claima. Czekaj, sprawdzę, czy oni istnieją w ogóle. Bo ja ich tak rozpierdoliłem, że... F, F, L, L, E, G, D, A, W, O, O, N, I, K. Są tam! A to trzeba im przejąć ten, ten, okej? No bo ja...